Hej, browar, zrób recenzję Conana na PlayStation trzy.
Czy będzie recenzja Conana?
Kiedy Conan?
Browar, zrób recenzję Conana na PlayStation trzy. Conan, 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 Conan!
Dobra, okej, wygraliście. Recenzja Conana. Teraz szybko już! Szczerze to nawet nie pamiętam, kiedy i za ile ją kupiłem. Zapewne było to bardzo, bardzo dawno temu za kilka groszy. I gdyby nie wy, to gra ta dalej leżałaby sobie na mojej półce, a ja nawet bym o niej nie myślał. I za to wam dziękuję, ponieważ niedługo po włożeniu tej gry do konsoli przekonałem się, jaka to jest świetna gra i naprawdę nie mogłem się od niej oderwać. Nie ma co ukrywać, Conan jest prostym klonem God of War, nie wnoszącym nic od siebie i zdecydowanie nie jest to jego wadą, gdyż osobiście uwielbiam ten typ gier. Mógłbym powiedzieć, że tym, co odróżnia go od popularnej, ekskluzywnej dla konsol Sony serii, to uniwersum i bohater. Ale szczerze, Hyboria i Conan różnią się od starożytnej mitologicznej Grecji i Kratosa jak Lamborghini Gallardo od Murcielago. W końcu świat Conana był tworzony w oparciu o mitologię egipską oraz rzymską, która z kolei jest kopią greckiej. Dobra, nieważne. Wracając do gry, przyjdzie nam pokierować oczywiście Conanem, który na samym początku swojej najnowszej przygody traci swój magiczny pancerz oraz pamięć dotyczącą tego wydarzenia. Wtedy to spotykamy na swej drodze Akanę, wojowniczą księżniczkę oraz jej bandę piratów, którzy w celu pokonania zła, które niedawno nawiedziło świat, wybrali się na poszukiwania pancerza Conana.
Perhaps you would serve a woman then.
Gdy barbarzyńca przypomina sobie, że to on uwolnił złego maga odpowiadającego za owe oraz rozproszenie magicznego pancerza po różnych zakątkach Hyborii, łączy swe siły z Akaną i wspólnie udają się kolejno do Stygi, Akilonii oraz innych lokacji ze świata wykreowanego przez pana Howarda.
You dare speak to me this treasure for himself.
No cóż, fabułą gra ta nas nie powali, ale jeśli ktoś jest fanem uniwersum, to zapewne doceni to wierne odzwierciedlenie wszystkich lokacji i ich mieszkańców, których bez wyjątku posiekamy na kawałki. Swą przygodę nawet zaczynamy na wyspach Baraha i jeśli dobrze pamięć mnie nie myli, to nie jest to jedyna gra w tym uniwersum, która wybiera właśnie tą lokację jako startową. I w sumie w ogóle się nie dziwię, ciężko spieprzyć wygląd tropikalnej wyspy. Nie wydaje mi się, by ktokolwiek grał w Conana dla fabuły. Nie żeby nie było gier z tego uniwersum, które pod tym względem połechcą przyjemnie fanów dobrej opowieści. Po prostu wydaje mi się, że gdy ktoś sięga po napierdzielankę hack and slash, to oczekuje przede wszystkim dobrego systemu walki i dobrze, by była do tego okraszona w niezłą oprawę audiowizualną.
Po kolei. Conan jest soczysty. Bardzo. Z początku wydawało mi się, że system walki jest kropka kropkę w tym z God of War. Mamy tu bowiem lekki i ciężki atak oraz kombinację jednego z drugim. Wciskając kółeczko z kolei, Conan na wzór Kratosa chwyci wroga w celu zrobienia mu szybkiego kuku. Dalej mamy blok i za pomocą prawego analoga możemy wykonywać uniki. Każdy, kto grał w jakiegokolwiek God of War, nie licząc tego najnowszego, natychmiast załapie co i jak. Jednak wycinając kolejnych wrogów, zbierając za nich doświadczenie, odblokowując nowe kombosy, Conan coraz bardziej odchodzi od standardowych kombinacji ataków, a wprowadza co nieco od siebie i przyznam, że od chwili ich odblokowania system walki omawianej gry spodobał mi się jeszcze bardziej, bowiem odchodzi dzięki temu od spamowania najsilniejszych kombinacji, a skupia się na precyzyjnym atakowaniu słabych punktów danego przeciwnika, co jeśli ogarniemy, sprawi, iż walka staje się tym bardziej dynamiczna i widowiskowa, gdy barbarzyńca będzie przeskakiwał od jednego do drugiego wroga, eliminując ich precyzyjnymi, widowiskowymi atakami. Mianowicie Conana możemy szkolić w trzech sposobach walki: mieczem dwuręcznym, jednoręcznym z tarczą lub dwoma jednoręcznymi. Te ostatnie są dość beznadziejne, średnio skuteczne przeciwko każdemu, a walka nimi polega na spamowaniu standardowych kombosów. Dwuręczny jest znacznie trudniejszy do ogarnięcia ze względu na to, jak powolne są ciosy nim zadawane, ale za to jego zasięg ataku oraz skuteczność przeciwko dużym wrogom, jak i bossom sprawia, że chcąc nie chcąc musimy go ogarnąć. Najprzyjemniej jednak, mi osobiście, walczyło się mieczem jednoręcznym, bowiem jego techniki obfitują w szybkie kontry oraz sposoby na ogłuszenie czy obezwładnienie wrogów, lub właśnie natychmiastową ich eliminację. Dla przykładu, po co męczyć się z przełamaniem obrony wroga z tarczą, jeśli można mu ją po prostu odebrać, a następnie kolejną kombinacją natychmiast pozbawić głowy. Silny nacisk na reagowanie na wrogie ataki, wykorzystywanie ich słabości oraz szybkie kontry bardzo przypomina mi trójwymiarowe odsłony Ninja Gaiden, co zdecydowanie jest na plus. Niestety i w tej beczce miodu znalazło się miejsce na dwie łyżki dziegciu. O ile walka z ludźmi, bossami czy nieumarłymi jest naprawdę przyjemna i widowiskowa, o tyle walka z lwami oraz wielkimi gorylami to zwykła sraczka. Te pierwsze grały mi na nerwach tym, że atakują błyskawicznie i bez zapowiedzi, przez co jedynym sposobem na skuteczną ich eliminację to wciskanie bloku i wykonanie jednego do dwóch błyskawicznych ciosów, jak tylko zakończą swój atak, po czym wracamy do blokowania. Niestety dość często przyjdzie nam walczyć z tymi kociakami i za każdym razem jest to równie frustrujące. Do tego całe szczęście jedynie na dwóch poziomach wkurzać nas będą wielkie małpy, których atak trwający trzydzieści godzin odbiera nam kontrolę nad postacią na ten czas, prowadząc jednocześnie do straty sporej porcji zdrowia. By było bardziej dodupniej, goryle nieustannie atakują w ten sposób, a jakikolwiek atak w ich stronę zostanie przerwany.
Bossowie może i nie są równie widowiskowi jak ci z serii o wkurzonym Spartiacie, ale zdecydowanie są powyżej przeciętnej tego gatunku. A ostatni z nich, którego nawet nie pokażę, nie tylko stanowi przyjemne wyzwanie w tej poza tym dość łatwej grze, ale i może przyprawić niejedną osobę o koszmary swym oryginalnym designem rodem z najlepszej creepypasty. Naprawdę doceniam coś takiego. Oprawa audiowizualna jest dość ciekawa.
No, we'll need a full crew on the Open Sea.
Przypomnę może o tym, iż jest to gra z początku siódmej generacji.
I have to rescue.
Nie każdy potrafił jeszcze wówczas odpowiednio wykorzystać możliwości tych konsol.
She killed in an instant. I'll go.
Tak było i w przypadku
Take your ship and meet me up ahead.
Then I'll sail behind you.
Conana, ten bowiem na żadnej z nich nie działa w H D.
Use those war machines to clear my way.
Jednak po pierwsze, gra posiada niezły anti-aliasing, który zapobiega zbytniemu kłuciu po oczach przez nieprzyjemne jaggies.
And remember what I told you about the Black Death, Conan.
Po drugie, jest oprawiony całkiem ciekawym stylem graficznym.
It comes men into monsters.
I'll dine with Crom the day a scurvy Moroccan dog gets the best of me.
Postaci, jak i wszystkie obiekty w grze nie są realistyczne, a silnie stylizowane, z widocznymi obwódkami jak w komiksie.
You'll find more than pirates in that jungle.
Nie jest to cel shading, a po prostu bardzo ciekawy styl, który mi przypadł do gustu. Nie dość, że dzięki niemu Conan wygląda przyjemnie, ale przede wszystkim wyróżnia się na tle wielu innych realistycznych gier tamtego okresu. No i przede wszystkim gra pomimo zablokowania klatkażu na trzydziestu F P S-ach jest responsywna oraz nie spada poniżej zadanej wartości, co jak wiecie doprowadzało mnie do szału w przypadku chociażby Heavenly Sword z tego samego roku. Jasne, sześćdziesiąt F P S w grach tego gatunku jest znacznie lepsze, ale stabilne trzydzieści jest w pełni grywalne. Co więcej, nie uświadczyłem podczas gry żadnego rwania obrazu, które prześladuje tak wiele gier na trzecią konsolę Sony. Znaczy się, co jest dość dziwne, było ono obecne i widoczne w prerenderowanych cutscenkach, ale podczas samej rozgrywki nie rzuciło mi się w oczy. Podsumowując, Conan nie dostarczy nam graficznych wodotrysków, ale jak na wczesną grę siódmej generacji prezentuje się estetycznie, a i dzisiaj nie wydaje mi się, by ktokolwiek pokręcił nosem. Tytuł ten korzysta na wzór God of War z kinematycznej kamery, która nie tylko pomaga w walce, ustawiając się tak, byśmy widzieli jak najwięcej, ale i odpowiednio eksponuje ona to, na czym powinniśmy skupić wzrok, jednocześnie ukrywając niedoskonałości takie jak niskiej jakości bitmapy służące za tło wielu poziomów. Wielokrotnie już wspominałem, jak bardzo ta omawiana gra wzoruje się na tych wszystkich z serii God of War. Jednak jest coś, co łączy te wszystkie gry bezpośrednio i tym kimś jest kompozytor, Mike Reagan. Seria Boga Wojny posiada jedne z najbardziej epickich i najlepszych soundtracków w historii tego medium. Conan może nie sięga im rozmachem, ale zdecydowanie trzyma wysoki poziom, podkreśla brutalność starć i dopełnia klimatu. Ogólnie nie grałem jeszcze w grę o tym barbarzyńcy, która miałaby kiepski soundtrack. Coś w tym musi być, że napakowani brutale w światach pełnych cycków i mitycznych bestii przeważnie mają dobrą ścieżkę dźwiękową. Niektóre motywy muzyczne przywodzą na myśl filmową adaptację Conana z Arnoldem Schwarzeneggerem w roli tytułowego barbarzyńcy.
I są to najlepsze kawałki muzyczne w całej tej grze. Niestety pojawia się tutaj mały problem. Ja kojarzę właśnie tą postać z Arnoldem Schwarzeneggerem. I zawiodło mnie trochę to, że nie podkłada on głosu w tej grze. Zamiast tego głosu barbarzyńcy użyczył bardzo utalentowany Ron Perlman i pomimo tego, że odwalił jak zwykle kawał profesjonalnej roboty, to jakoś nie pasuje mi do roli Conana. Naprawdę nie mogę złego słowa powiedzieć w związku z jego voice actingiem, po prostu mi nie pasuje. I to nie tak, że nikt poza Arnoldem nie może zagrać Conana, bo jakoś Troy Baker, który użyczył głosu tej postaci w Age of Conan z dwa tysiące ósmego roku, a nawet Krzysztof Banaszyk w nieaktywnej już polskiej wersji tej gry, mi pasowali. Swoją drogą wyłączenie polskiej wersji tej moim zdaniem świetnej gry jest strasznym kurestwem. Naprawdę nie było sposobu na zezwolenie Polakom zabawy ze swoją wersją na aktualnym darmowym serwerze. Przekład nie powinien być tutaj problemem, bo jeśli pamięć mnie nie myli, na polskim serwerze gry bawili się kiedyś Rosjanie z rosyjską wersją Age of Conan, jak i Polacy z polską wersją, więc kiedyś połączenie dwóch wersji językowych na jednym serwerze nie było problemem, a teraz wrzucenie polskiej wersji na europejski serwer działający po angielsku byłby problemem? Podsumowując, Conan z dwa tysiące siódmego roku to dobra gra, która powinna się spodobać fanom prawdziwego God of War, czy ogólnie gatunku gier akcji, a nawet samego uniwersum, nawet jeśli nie są jakimiś wielkimi fanami tego rodzaju gier. A to za sprawą niskiego poziomu trudności omawianego tytułu. Nie powiem, że Conan jest mega super grą dziewięć na dziesięć, bowiem jest to dość krótka i prosta przygoda, której towarzyszą chwilowe zgrzyty. Ja chociażby miewałem problemy z audio. Muzyka czasem grała tylko z lewego głośnika, wiele odgłosów, na przykład uderzeń, nie zawsze były odtwarzane, czy chociażby platformowanie jest totalnie koszmarne. Powinienem o tym wspomnieć wcześniej, ale to nie jest coś, na czym skupia się ta gra. Niemniej jednak wciąż dosyć istotnym jest to, że kurwica mnie dopadała niemal za każdym razem, gdy musiałem wykonanie platformować. To, czy nasz barbarzyńca chwyci się danej platformy, czy nie, zależy głównie od szczęścia zamiast od tego, czy do niej doskoczyliśmy. Nie wspominając już o kamerze, która nie zawsze chce nam ukazać, gdzie mamy skakać. Jednak natychmiast, gdy gra wracała na właściwe tory, czyli napierdzielania, szybko zapominałem o tych problemach, a smaczki takie jak uderzenie wielbłąda regularnie pogłębiały mój uśmiech. To mam Conana za sobą. Bawiłem się przy nim przednio i zdecydowanie go polecam. A teraz, bogowie YouTube. Nigdy wcześniej was o to nie prosiłem. Brak mi ku temu słów. Nikt, nawet wy, nie zapamięta mnie jako dobrego czy złego youtubera. Czemu recenzowałem stare gry? Liczy się jedynie to, że jeden stanął naprzeciwko wielu pierdolących jedynie o tym, co popularne. Bogowie YouTube, jeśli mogę mieć do was jedną prośbę. Do chuja nie blokujcie tego filmu, a jeśli możecie, to nawet popromujcie go jakoś.
And if you do not listen, Then the hell with you.
Co to? Pieniądze? Czyli to prawda? Wystarczy robić tylko materiały o tym, czego chcą widzowie, a posypią się donaty? Kasa? Mamona? Moja praca w końcu zostanie doceniona? Taki chuj!